Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kana i witam was w inzoi. Witam was bardzo serdecznie z naszą Jess Monroe w Not So Berry. Kochani, zaczynamy następny odcinek, w zasadzie tam, gdzie ostatnio zakończyliśmy sobie, także jesteśmy tutaj. <laughs> Poleć gitarę. Aha, okej, no.
Foo. Choina Chunchara.
Po, przywitaj z pozytywną energią. Okej. Tutaj też możesz sobie pogadać y, energetycznie. Przywitaj energetycznie. Mm, moi drodzy, tak gdzie jest tutaj nasze romanse? <laughs> Czy ja mam jakiś romans tutaj? Bo ja nie pamiętam. E, chwila, chwila. Nie, tu nie ma. Nie ma, bo ja tutaj bym chciała właśnie wprowadzić sobie e, naszego Zoja.
Cadrone.
Okej. Okay. Nie uprzejmie, nie. Jejku, nie. Nie, nie uprzejmie, dziewczynom. Dobra, przejdźmy sobie do miasta, bo ja właśnie nie wiedziałam, jak za bardzo wprowadzić tutaj e, naszych Zojków. Mm, ja sobie Zoja stworzyłam. Mm, kurczę, teraz Kiana chyba? Ej, nie pamiętam. Edytuj drzewo genealogiczne? Nie ma drzewa genealogicznego. Kian McFarland? Czy to nie tutaj tworzyłam? To sobie zgubiłam, powiem wam. Dobra, może i... Jak ja mam go wprowadzić? Zaczekajcie. Ech, dobra. Kto tu mieszka? Y, oni mieszkają tutaj. Kto mieszka? Abot. Abot. Jakieś aboty. Aboty. Tutaj członka rodziny. Nie no, wróć. Gdzieś pomiędzy rodzinami. A są też tacy, co mieszkają? Tak. Okej. A to nie jest chyba mój, to jest mój? Może i mój. Może ja go takiego stworzyłam, tak średnio teraz wygląda, powiem wam. Eee... Dobra, zamieszkasz z nimi, okej. Bo nie mam pojęcia właśnie, jak inaczej go wprowadzić tutaj ogólnie. Eee, przeprowadzić się, przejdź tutaj, zawołać zabawa. <gasps> Przełączyłam się. <laughs> Przełączyłam się. Okej, zobaczmy. Zobaczmy. Najwyżej on niech zagada naszej Zojki, ale kurczę, czy to jest on?
Tak, to ty. No. Tak średnio mi wyszedł, <laughs> jak teraz patrzę. Ale okej. Gdzieś leci. Mm, dobra, emeczka. Człowiek to nie wie, jak się ogarnąć z tym. Okej, dodaj, zmień lokalizację, przejdź tutaj. Ciekawa jestem, czy ona w ogóle będzie w domu. Jejku, muszę na ten terminarz wejść i chyba y, pousuwać te rzeczy, wiecie? Ale, no bo widzicie, co tu się odwala. Ja przez to też nie wiem, czy ona w ogóle będzie w domu. Hmm. No nic, no zobaczymy. Zobaczymy. Chciałabym ich spiknąć, powiem wam. Chciałabym ich spiknąć, ale jeszcze tak nie do końca ogarniam ten inzoi. Ten inzojowy świat. Idź do domu, nie idź do domu. Czemu ty chcesz iść do domu? Ty masz ważniejsze sprawy na głowie. Jezu, i te czerwone światła, że oni się tak słuchają, nie? Okej. Dobra, gdzie tu jest jakiś dzwonek? Oj, ej, tu jest. E, przywitaj słodko. Z miłością. Czemu nie możesz? Romantycznie. Patrzcie, ej. Czym się zajmuje? Czym ty się możesz zajmować? Przywitaj z miłością.
Loreletto, Santa Vile,
O, podoba jej się.
Nervino.
Popotoi, Madito.
Quivik Minabu. Aw.
Ej, fajnie.
Lanua, huh?
Casa Koyangbi.
O stan cywilny.
Wa?
<laughs> Zapytaj od razu o stan cywilny.
Hmm?
Basuda Fleba, Turoji Titie,
O relacje romantyczne.
Nervino.
Mm, o wartości zapytaj o co?
Ranta Pivili.
Aw.
Jak się masz? Jak się masz, Jess? Więcej opcji, codzienne życie, rozmawiaj o rodzinie.
Nexi Ruchimi.
Alu,
Codzienne życie, dawaj o meblach, które chcesz kupić, może
Allora Letto, Santa Vile, Popotoi,
Nervino.
o, o memach pogadajcie.
Madito.
Minabu.
Ale słodko.
Aw.
Zuni,
<laughs> Romans.
Misa.
Dawaj, zaplanujcie, pocałuj w czoło, może nie.
Avandua, Noa, Bonzi,
Zapytaj się o coś, co cię ciekawi.
Oh.
Flangwick.
Nie wiem, czy właśnie za szybko te romanse, ale...
Bin.
Ale okej.
Level.
O, tutaj jest nasza Jess.
Duna Cansula!
Huh?
Zapytaj o karierę, tylko że ona jest bezrobotna, to tak nie wiem, chcą się zbliżyć.
Bate Vanilli Dubois mi favoriti Capri, Kiba.
Oh. Pentisti. Uh-huh.
Pocałuj w czoło, ja nie wiem.
Kababawanzi.
Nie wiem, czy to nie za szybko.
Oh, Vanapi?
Nie? Takie romanse. Skomplementuj, coś tam było. Codzienne życie. O, ej, naprawdę idzie ożywiona rozmowa w ogóle. Zapytaj, zaplanujcie randkę, może nie. Przypomnij sobie wspomnienia z przeszłości. Mm, romans. Spróbuj podrywu. O.
Przytul kochający, daj całusa. O, daj całusa.
Dubois mi favoriti.
Elakula.
Ja nie wiem, czy to nie za bardzo gadka. Plotkuję o znajomych.
Avan Fonte Duntio.
Elomi.
Ej, przesłodkie. <laughs> Uczucie.
Oh.
Podzielić się poglądami na temat małżeństwa. No dobra.
Chiarante.
Mabrani.
<gasps> Pocałowali się?
Ah. Oh.
Nie wierzę.
Aha.
Ej, szybko to idzie, naprawdę. Ej, jestem w szoku, bo jak wcześniej próbowałam ogólnie,
Kula. Brute.
Lavini.
to się nie dało, nie dało tak szybko ogarnąć jakiegokolwiek romansu tutaj, a o wspólnych planach.
Nah.
Wy macie już jakieś wspólne plany, ledwo się poznaliście. Ale przyjmijmy, że tutaj e, to jest miłość od pierwszego małżeństwa. <laughs> Małżeństwa od pierwszego. <laughs> Jezu. Od pierwszego spojrzenia. Ojeju, patrzcie, zaczekajcie, Jezu, czemu ja nie umiem ogarnąć tej kamery. Boże, zdjęcie. Zdjęcie. O, tak. I gdzieś tutaj było, żeby sobie mieć tło zamazane. Gdzie to się robiło tło zamazane? O. Zaczekajcie, przechwytywanie twarzy, tryb selfie, opcje kamery. O. Żeby tam tą babę zamazać. Okej. Okay. Ale sweet, pole widzenia. Usuń tło, nie, filtry. Powiem wam, że naturalne chyba tutaj najbardziej ten realistyczny pasuje. O, jak pięknie. Pięknie. Ach, cudnie.
Uh, Ellen?
Oh.
<laughs>
Ach, coś z tego będzie. Coś z tego będzie. Jak ona jest zadowolona, ja nie wierzę.
Oh.
Zapytaj o preferencje.
Mabi.
I która jest godzina piąta pięćdziesiąt trzy. Dobra, mam nadzieję, że ona mi nie padnie z głodu czy coś.
Magic Chum.
Pocałuj.
<laughs>
O matko, o matko.
Vonti.
Wątpi. <laughs> Ma, <laughs> udało się. Ej, strasznie szybko.
Oh.
Za szybko.
Songtie.
Ej, ale on jest dziwny. Nie umiem robić zojków. Powiem wam, że Steamowi mi lepiej wychodzą ogólnie.
Juroji Ditien.
Philly?
No, romans. Eee, podaj bukiet.
Felicia?
Dobra, i się pożegnamy, nie? Eee, zmieńmy na jazz.
Vivani.
Hatui
To jest fajne. To jest fajna opcja, że możemy tak w mega szybkim tempie zmienić sobie postać i to jest świetne.
Vonti. Mm-hmm.
Ogólnie. Czemu nie mogę na niego kliknąć?
Songtie.
O naturze miłości sobie pogadaj. Wzajemne zauroczenie. O, jak sweet. Czekajcie. O, i tutaj też byśmy mogli zrobić zdjęcie. Ja wiem, ja przesadzam pewnie, ale patrzcie, jak ona jest szczęśliwa.
Tylko tak, to oświetlenie tak niekorzystnie na nią wpływa, powiem wam. Ewentualnie nocą. Tylko no... Nie, no średnio to wygląda. Olać to.
Alon Lokomeli.
<laughs>
Meliang too.
Dobra, pożegnajcie się, my idziemy do domu. Nara. My idziemy do domu, nie będziemy teraz gadać. Spotkamy się kiedy indziej. Nie, no muszę tutaj to przymeblować raz, jak tak patrzę, wiecie. E, przygotuj jedzenie. Jak chcę, to może do nas pójść i tyle, ale tak to... Tak to idź już do siebie. Okej, zrobię sobie może naleśniki na kolację. Wiesz, że tak bardziej chyba pasują na śniadanie, nie? Tak naleśniczki, no ale zrobimy sobie na kolację. I co, on poszedł? Stoi tu cały czas. Nie wiem, może ja mam go tutaj. Powiedz, że nie chcesz niczego na serio. <gasps> Wyznaj miłość. Dobra. Kończ, chodź tutaj. Chodź. Wyznasz mu miłość.
Ah.
Oh.
Hmm.
Oh.
Maprisi Darabu.
<laughs> Vanyamo. Oh.
Aw.
Meline fite nubi.
Ojoj. Ej, nie chciałam tego kliknąć. Mi się to tak myli jeszcze.
Sumang.
Ah.
Tina cool.
Amiiboju.
O, mamy.
Vitrosana.
Jesteśmy sympatią, moi drodzy.
Chimi.
No, nie sprzątaj rany, bąbel. Kontynuuj.
Oh.
Ah.
Oi, vium.
Dobra, no ciekawa, jak, ciekawa jestem, jak ta relacja się potoczy ogólnie, w sensie takim, jak to będzie wyglądać, bo nie patrzyłam tak za bardzo u nikogo, jak, jak te relacje się tutaj rozwijają w tych zojkach. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa właśnie, jak to będzie. Jeśli chodzi o, wiecie, jakieś tam wspólne zamieszkanie, wspólna rodzina. Wiecie, o co chodzi, wyrzuć z domu matką. Eee, poproszę, aby druga osoba odeszła. Mam nadzieję, to nie jest jakiś taki, wydaje mi się, taka normalna prośba, nie? Żeby już poszedł do siebie w zasadzie, no. No bo co on tu będzie robił? No jest dwudziesta już, a my chcemy troszeczkę spędzić czas już sami, bym powiedziała.
Titembo
Czy my w ogóle mamy pracę? Mi się wydaje, że mamy, nie? Kariera. Tak, bo mam być naukowcem, nie? A tutaj nie ma za bardzo, także jesteśmy profesurą.
Shutak used to Brantumesta.
E, aha, okej, okay, środa, czwartek, piątek mamy pracę. Godziny jak? Od dziewiątej do trzeciej po południu. Dobra, spoko, fajnie.
Yesi.
Ciekawa jestem, jak tutaj się gotuje obiady i śniadanie i tak dalej dla większej ilości osób, bo tego nie wiem. Tego nie wiem. Zawsze wychodzi pojedynczo, chyba że jak już będzie więcej osób jakby w domu, no to wtedy? Nie wiem właśnie. Nie wiem, ale niech on już sobie pójdzie, bo już byśmy się tutaj mieli ogarniać, nie? <gasps> Relacja w dół poszła, bo go wygoniliśmy. Ale jaja. No bo niech on idzie do siebie do domu. Po co on, co on tu będzie siedział tyle? Ej, siedzi tu cały czas. No dobra, to niech siedzi, no. Mm, powiedz, że druga osoba jest oszałamiająca. Nie no, nie wyrażaj żadnych obaw, jest okej, no. Przez pomyłkę to, to wybrałam. Znaczy przez pomyłkę. Myślałam, że po prostu sobie pójdzie, to jak w Simsach, nie? Żeby poszło do domu, wyślij do domu, czy coś takiego. A to się okazało to takie, no nie do końca sympatyczne <laughs> u naszych zojów, także no ciekawe. No nie, że niekomfortowo, zacznij tutaj romanse na nowo robić tyle.
Jamong.
Ah.
Suariante.
Mów logicznie.
Rulodon.
Maddie Hurdy.
Mia Fantina Vanzi.
Okej.
Huh?
Kochanie.
Dila.
Lama Jufant.
Mai.
Huh.
Huh. Hmm.
Vitro Saranta?
Działanie co tutaj jest?
Doi Banji.
Nexi Ruchimi.
Tatuimo.
No nie ma tutaj nic
Mia.
Kiragami Jamong.
takiego.
Kolano Bua.
Suariante.
Romans.
Huh?
Miss Mountain Picano?
Amu.
Papi Rouge.
Ach, no ciekawe.
Dila.
Dobra, no oświadcz się, nie.
Mai. Koi.
Pocałuj w czoło, czyli tutaj co nie ma takiej typowo jakby...
Dio. Hmm.
Hmm. Nie będziemy się oświadczać.
Mm.
Przytul kochająco.
Suedo. Savonti.
Zrób słodkie zdjęcie. Ojoj, jakie słodziaczki.
Hey, Kipsy.
<laughs> No sweet.
Kipsy.
Więcej opcji romans, daj całus, oświadcz się przytul kochańca, pocałuj, podaj bukiet, wyraź uczucie z walącym sercem. O.
Hermosa.
O, jakie słodkie to było.
Mia Fin.
Fajne są te interakcje, podobają mi się ogólnie.
Quinfi.
E, ale że miłość kwitnie w stabilnym otoczeniu, wartość bezpieczeństwa, powiedz, że miłość dobrze wpływa na zdrowie. Dobra, dawaj tu.
Ah. Rulodon.
Mia. Gonzu.
Dobra, ale wiecie co? Ty idź do domu. Ja, ja go wyślę samego do domu. Zaczekajcie. Idź do domu. A ja sobie na nią przełączę. Dobra, on idzie do domu. Tak, tak jak należy. A ty przypisz śpi. Dobra, niech idzie spać. Nie mogę przestać myśleć o twoim uśmiechu. Boże, jakie słodkie, odpowiedz pozytywnie. To kolejny idealny dzień z tobą. Bądźmy razem tak jak teraz. Ojeju. Ej, nie mogę serduszka dać, szkoda. On dał, nie? On dał chyba pięć serduszek. Uniwersytet, oho. Gratulujemy dołączenia do Uniwersytetu Brisbane. Twoje zaangażowanie i poszukiwanie prawdy i dążenia do doskonałości akademickiej staną się cennym wkładem w naszą instytucję. Stanowisko profesor uniwersytetu. Okej. Dobra, no nic, musimy zacząć pracować, no bo nie mam na rachunki. No niby mogę sobie tutaj te kody wpisywać, ale nie chcę za bardzo, powiem wam szczerze. Nie chcę tutaj działać tak z kodami, tak stricte. No wiadomo, może jak będzie kiedyś jakaś tam potrzeba, no to faktycznie się wpisze ten kod, ale na razie bym nie chciała. Na razie bym nie chciała tutaj tego tak robić. Chodź tutaj, sprzątaj. Posprzątaj wszędzie na razie. Bo się syfik narobił. Okej, i tutaj. I chyba to wystarczy, nie? Tak, to wystarczy. Dobra, i chodź tutaj się troszeczkę poogarniamy. Higiena. Wyczyść wannę, weź kąpiel, umyj sobie zęby, umyj sobie twarz. Edytuj wygląd, zrób selfie, ćwicz przemawianie. Dobra, tutaj nic nie musimy. I w takim razie przygotuj sobie jedzonko. No na razie widzicie, no w takim domku sobie mieszkamy, na razie tak to wygląda. No z czasem myślę, że sobie to ogarniemy albo się wyprowadzimy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Też zobaczymy, czy nam się jakoś ta relacja bardziej rozwinie z naszym kolegą, partnerem. No nie wiem, jak to ująć, bo za bardzo nie możemy tutaj partnerzyć. No. Osiedle zombiaków, tak bym to nazwała. <laughs> No ale okej, dobra. Brzydki ma ręcznik, mogliby jakiś lepszy ręcznik dać, albo żeby możemy sobie zmienić. Chyba że możemy sobie zmienić, a ja o tym nie wiem, też tak może być, no bo nie mam zielonego pojęcia, powiem wam szczerze, czy można coś zmienić, czy nie. Dobra, dajmy sobie na czwóreczkę, żeby ona się trochę tutaj poogarniała. Dzisiaj co? Uniwersytet. O, idź. Idziemy do pracy. Tylko tak, ona się spóźni. Yy, dobra, sałatka. Ale okej, czyli idziesz już. Wyjmij składniki, no trudno. Dobra, udam się na zaplanowane wydarzenie. Bierze taksówkę, aby wziąć udział w zaplanowanym wydarzeniu. Dobra, no i co? I my z nią nie jedziemy do tego uniwersytetu. E, wykonaj działanie w trakcie odpowiedzi, odpowiedzieć na pytania studentów. Powiadom- Dobra, zaczekajcie, powiadomienie. Um, jeśli widzisz to powiadomienie, dostaniesz ode mnie prezent. Mam nadzieję, że ci się spodoba, bo długo zajęło mi jego wybranie. Podaj je szczegóły dostawy, więc sprawdź je.
Przed domem w razie problemu problem, prosimy o kontaktowanie się obsługą klienta. Dobra, okej, fajnie. Dostaniemy prezent od naszego nie wiem kogo. Um, oceniaj zadania. Mam przygotowanie materiału do wykładu, pomoc w pracy dyplomowej, odpowiedzieć na pytania studentów. No to widzicie, jakie tutaj, jaki intensywny dzień pracy i chyba do piętnastej, tak? Tak wam mówiłam, że chyba do piętnastej. Mm, Jess Monroe. Obecne stanowisko i tutaj piętnaście procent, no to staram się o bycia profesorem, takim bez prawdziwego zdarzenia, nie? Bo to jest to pokolenie naukowca, jak dobrze wiecie, sobie ogarniamy pod Zojków. Także tak. Pod Zojków, młody dorosły lub starszy, osoba w średnim wieku lub młodsza, kwalifikująca się grupa wiekowa do tej pracy. Mhm. No i co, odpowiadasz na pytania studentów. No i jestem ciekawa właśnie, jak to, jak to będzie wyglądać. Tylko szkoda, że wiecie co, że oni tak po prostu nawet nie wsiadają stricte do tych taksówek, tylko wiecie, no tak, no, no tak. Ojejku, co tutaj obiecuję, że znajdziemy się w następnym życiu. O, ja cię kręcę, jak to słodkie, odpowiedz, na pozyty- odpowiedz pozytywnie. O, i tutaj mam prezent właśnie. Otwórz prezent. Dzięki tobie u boku czuję większą siłę. Matko, jakie romanse. Jakie romanse. Twój sklep, w którym kupisz wszystko. Kup, sprzedaj i wywalcz duże zniżki. Okej. Dobra. Weź sobie ten prezent. Zobaczymy, co on ci dał. Ucieszyłaś się. Kwiatuszek, okej. Ko- umieść, umieścić tu. Zmieści się tutaj koło tego mini telewizorka? Okej, zmieściło się. Dobra, to się podlewa czy coś? Nie. Okej, mamy godzinę czwartą. My jesteśmy pojedzeni i wszystko. W takim razie może zaprosimy naszą sympatię? Albo nie. Nie, nie, nie. Dzisiaj zrobimy sobie wolne. Odpocznijmy troszeczkę, nie? <laughs> Odpocznijmy troszeczkę. Dobra, higiena, wszystko mamy ogarnięte. Chodźmy sobie tutaj. Co się dzieje? Normalny, skoncentrowany, a teraz co? Aha, tak, skoncentrowany, okej. Okay. Chodź tu, odpocznij. I powiem wam, że podoba mi się tutaj to, że na początku byłam tak trochę zawiedziona tym miastem, no bo w zasadzie tutaj się nic nie dzieje za wiele, ale teraz jak tak patrzę, wiecie, będziemy pracować, będziemy mieć dzieci i tak dalej, i tak dalej, rodzinę, założymy takie wyjście na plażę, żeby odpocząć, odsapnąć, popatrzeć sobie tutaj na fale, wiecie, no ogólnie sobie tutaj spędzić czas, to już wydaje się takie fajne. Takie fajne. Oczywiście jak będziemy poznawać też tą grę, no to pewnie wyjdzie tam wiele dodatkowych innych rzeczy. Także w sumie spoko. W sumie spoko, że tutaj mieszkamy. No nie? Także nie jest źle. Powiem wam, nie jest źle. Możemy sobie tutaj jeszcze jakieś fotkę strzelić.
O, coś takiego. I ustawienia troszeczkę tutaj sobie zamarzymy. Usuwać tła nie będę. O, pięknie, podoba mi się. Zapisz. Nie wiem, z której strony słoneczko będzie. No, noc nie, noc odpada. Też jest ładne, ale chyba tam to było najlepsze. Dobra. Okej. No to to mamy spoko, fajnie zrobione. No. Także kochani, ja myślę, że się będę z wami żegnać i z naszą Zojką. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zachęcam do zostawienia łapeczek w górę, będzie mi bardzo miło. No i co, trzymajcie się cieplutko, do następnego. Cześć!